Siemanko! W kolejnym odcinku SkajPLAY, tym razem przetestujemy grę Anomaly dwa w wersji beta na platformie Steam. Jest to kontynuacja gry Anomaly Warzone Earth, a i też Anomaly Korea, którą nie miałem okazji zagrać, ale Warzone Eartha grałem. Jest to produkcja studia jedenaście bit Studios, polskiego studia, warto zaznaczyć. Taktyczna, strategiczna, dla każdego coś miłego, więc ruszajmy. Pierwszą misję już sobie przeszedłem, ale przejdziemy jeszcze raz. Co tam? Na poziomie okazjonalnym nie ma tu poziomu łatwego, trudnego, jest zaawansowany, hardkorowy i koszmar. A zagramy sobie na okazjonalnym.
We are survivors of the war. Banded together in huge convoys, we search the frozen tundra for food and supplies. My convoy is called Yukon. I started training with a simulator to get the hang of the combat suit, the greatest military toy since gunpowder. First Lieutenant Simon Lynx, four thousand two hundred thirteen miles north of the anomaly.
No. I to mówił pierwszy oficer Simon Lynx, cztery tysiące dwieście trzynaście mil na północ od anomalii. Będziemy szukać jedzenia. Yy, on jest z konwoju Yukon. No i będziemy rozpoczynać tego samouczka. No to let's go.
First Lieutenant Simon Lynx, this is Colonel Ellen Bolt, commander of Convoy Yukon. I'll be the one who's training you. I need you to be in full command of the Special Mission Unit. Let's get started, Lynx. This is your tactical map. On it and only on it, you can choose your squad's path. You start here, near the three training towers. You can change your squad's route on each crossroad. To do that, just click on an arrow until it turns the way you need. Now plan a route that leads you to the safe zone.
Tak, planujemy teraz.
There are two ways to plan a route for your squad in tactical view. Left-click arrows on crossroads to change the path for the squad. Right-click an empty crossroad to set a path to it.
Nie będę prze te samouczki przewijał, żebyście mogli sami sobie przeczytać, o co chodzi. I muszę teraz wyznaczyć strefę bezpieczne, yy, trasę do bezpiecznej strefy.
Good. The simulation starts now.
Tak, tylko czekajcie. Ja muszę tu zobaczyć jedną rzecz. Jest włączone. Dobra, jest włączone. No, okej. Chciałem coś zobaczyć. Dobra, to ruszamy. Musimy po prostu...
These are the Assault Hounds, the pride of the convoy.
Musimy po prostu przeprowadzić tak yy, konwój, żeby nie został zniszczony.
Assault Hounds start with a slow fire rate and minor damage capability.
Tutaj to będziemy starać się niszczyć, ale to tam i tak nic nie robi.
But if they keep firing, their rate of fire increases.
Ci te kółko, o, zbieramy, yy, można powiedzieć, te klucze.
To inflict more damage, keep your squad firing.
To potrzebne będą nam do naprawy naszych pojazdów. Już jeden jest uszkodzony, ale ja będę naprawiał, jak dopiero będzie później. Co tylko pozbieram, dobra. Wyznaczę sobie już strefę,
The round indicator over the Assault Hound displays its firepower.
żeby byli tak naprawieni. Prawym przyciskiem myszy wyznaczam sobie strefę.
This is the tech analysis of the vehicle.
The Assault Hound has considerable firepower and good range. Its rate of fire increases when firing and reaches maximum power after twelve seconds. Its cannons cool down quickly though, so you should constantly keep enemies in its path. The unit's rate of fire should be considered high.
Mhm. Czyli możemy osiągnąć maksymalną efektywność po dwunastu sekundach, a lufy stygną dość szybko, więc y, zapewnia nam to stabilny, y, stabilny ostrzał, że tak to najem, y, nazwie. Dobra, idziemy dalej. Nasze, y, nasz konwój jest całkowicie w pełni zdrów, więc możemy...
Keep alert, the situation changed.
Mamy nowych przeciwników.
Now the towers are hiding between buildings on both sides of the road. I strongly suggest you morph your squad into Hellhounds.
Mamy nowych przeciwników. Więc naciskamy dwa razy na jednostkę Oswald Hondy, tak to się nazywa, i żeby ją zmorfować, czyli, że tak to powiem, się przekształci nam w taki, takie roboty bojowe, że tak to ujmę.
This is the Hellhound, designed for urban warfare. It's equipped with two independent flamethrowers.
Nie, tu nie napierdalać.
Tu będziecie mieli już strefę. Tak, pięknie.
There you have it. Hellhounds are effective in close quarters combat.
Ja je przeniosę. I tu strefka. Do naprawy. Tak jest. Tam nic nie zostawili.
Designed for urban warfare, the Hellhound is heavily armored and equipped with two independent flamethrowers with a high rate of fire. The flamethrowers can set towers on fire and give additional damage as they burn. Flamethrowers get more effective over time and warm up quickly.
Ta, opancerzony miotaczami ognia. Mm, dwoma miotaczami ognia. Hellhound. A tamten nazywał się Assault Hound. No dobra. Idziemy dalej. Wow.
Ignore the tremors. We're catching some heat out here in the real world, but we got it covered. Focus on your training.
Mamy zakłócenia, panowie, mamy zakłócenia.
You're coming up to a fork in the road.
Naprawić radio.
Which route the squad takes is all up to you.
Naprawić radio, mamy zakłócenia. No dobra, przechodzimy w tryb taktyczny.
You can change your squad's path now.
Musimy zmienić nasz, właściwie naszą drogę. To jest pełno tych blasterów. A tu myślę, że damy radę. No idziemy dalej. Wow, co to było?
Remember, you can morph your units into different forms whenever you need to.
Nie wiem, co to było, ale idziemy dalej.
Although you may want to destroy all the towers, it's not always necessary for the success of your mission.
Nie będziemy przyspieszać. Shiftem możemy przyspieszyć, ale nie będziemy. Albo nie, jeszcze nie. Dobra, tutaj. U, naprawić. Tak jest. O, tam coś zostało. Wezmę szybko. Dobrze. Co? Zniszczycie? Nie zniszczycie. Szkoda. Wow, bo ja zapadnę. Strefa. Naprawy. Wow, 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 mnie zostawić.
Bardzo ładnie. Strefa naprawa. Miałeś mi zrobić naprawę. Wow, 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 wow. Bez jaj. Tak to się nie bawimy. Dobrze. O, zaraz nam padnie jeden. Strefa naprawa. Dobrze. No, myślę, że już doprowadziliśmy nasz... Tak. Doprowadziliśmy.
Good job. This part of your training is finished.
Pięknie. Złoto, efektywność i brąz, bezwzględność. Brak zwinności. A trudno. Ale bardzo ładnie nam poszło, więc okej. No i druga misja. Druga misja. Currency Exchange. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Okazjonalny.
We received a distress signal coming from New York. The signal was sent by Doctor Zander, a scientist in possession of Project Shockwave. Yukon's on a direct route to the Big Apple, and I'm still in the simulator. There's no saying how much time is left for training. First Lieutenant Simon Lynx, three thousand eight hundred twenty-seven miles north of the anomaly.
No i zostaliśmy yy, poproszeni o pomoc. No i sygnał wysłał nam mm, doktor Zander, naukowiec opiekujący się projektem Shockwave. Yy, I my ćwiczymy w symulatorze, a musimy komuś teraz pomóc. No i jak to kurde... No, nie mamy doświadczenia właściwie. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Najkrótszą drogą staramy się pomóc.
This is Carusaurum. It's a rare element that we use to buy and upgrade combat units.
Carusaurum is our main resource for producing and upgrading units. You can discover it on the ground or receive it when you destroy an enemy tower. We also mastered the ability to recycle it from our own units.
Mhm. Teraz będziemy pozyskiwać surowce. Zwierz oraz zbierać w czystej formie. Okej.
It's in your best interest to pick up as much Carusaurum as you can. To do that, you need to set up your squad first. Purchase two Assault Hound units.
Możemy kupić... A, teraz możemy kupić jednostki, tak? Mamy trzysta pięćdziesiąt jednostek tego surowca, to możemy kupić jeden i drugi. Już więcej nie możemy, dobra.
Bear in mind, you can always gain Carnosarum by selling units.
Dobra. Musimy wyznaczyć trasę, tak? Gdzieś tu. Tam ich jest za dużo, gdzieś... Fuck. Tak jakbym zrobił tu. To jest, tutaj jest pięć. O, za dużo, a tutaj... O, tutaj w sam raz. Akurat, dobra. Tak zagramy. No i lecimy z tym koksem.
Now advance.
Wow, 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 wow. Szybko, przemieniać się.
One more thing, Lieutenant. Here's how you change formations.
O. I teraz co? A, możemy... No to mamy przemorfowane. Co mamy zrobić? Pozycję w szyku, o. No ale jak? A! No tu nie kupujemy na razie, dobra.
Good. Begin collecting Carnosarum.
Se pójdę po ulepszacze. O kurde, zaraz padniemy tu. Trzeba tu wytworzyć strefę naprawy. Dobra, dziękujemy. Okej. Kolejna strefa naprawy. Bardzo ładnie. Idziemy tędy. Możemy kupić kolejną jednostkę? Nie możemy. A, u góry mi przecież mi pisze. No dobra. No way. I znowu zakłócenia. Naprawcie te radio!
We just got through a firefight. Enemy was neutralized, but the simulator got banged up. It's still online, so let's keep going.
No, zabierajmy surowce, zabierajmy.
You don't have enough Carnosarum to upgrade your units. I'll stock you up this time. You can use Carnosarum to improve
Tak, wiem, możemy upgrade'ować nasze... Yy, nasze... Nasz konwój, o. Dobra, upgrade'owałem nasz konwój.
Właściwie tak jest.
Now head for the exit, Lynx.
A jak chcę to wziąć? Dziękuję. Tu zrobię strefę naprawy. Ja muszę być ciągle w ruchu, żeby mi nic nie dopadło. Tak jest. Tak jest. Tutaj. Strefa naprawy. Pal się, pal. Dziękuję. Wow, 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 wow. Tam jest za dużo. Strefa naprawy. Za mi padnie tam jeden. Dobrze, bierzemy klucze.
Good job, Lynx. Now you know how to secure necessary resources.
No i,
Time is running out, and New York's on the horizon.
i przeszliśmy drugi poziom. Złoto efektywność, brąz bezwzględność. Znowu brak zwinności, ale jest. Przeszliśmy, to przeszliśmy. Misja zakończona. Pozytywnie. I kolejna misja to jest Big, Bad and Ugly. No to może zagrajmy trzecią misję i skończymy na tym dzisiaj.
Combat suit's like a second skin to me now, but I still have some time to hone my skills in the safety of the simulator. Outside, the never-ending winter pounds us harder than ever. The machines hoped it would kill us off, but we refuse to die. Every day brings us closer to New York, to Xander, to Project Shockwave, to our revenge. First Lieutenant Simon Lynx, three thousand five hundred ninety-two miles north of the anomaly.
Jesteśmy bliżej Nowego Jorku, bliżej pomocy Zanderowi i projektu Shockwave, więc ruszajmy.
I saved the toughest part of your training for last. To get to the safe zone, you'll have to break through the towers called behemoths. The behemoth is a slow, heavily armored tower that wreaks havoc across a wide area. Basically, your worst nightmare. Here's important data on the enemy machine.
This heavily armored tower attacks with powerful shock pulses that can damage several units within a certain range. The behemoth's only weakness is its sluggishness.
Mhm. Dobra. Trzeba będzie jakoś...
There's a trick that could save your skin when you run into the behemoth. We'll get to that later. Now configure your squad.
Trzeba pokupywać jednostki, tak? Najpierw kupimy i ulepszymy je. Od razu. Dobra. I ruszamy.
Good. Let's get cracking.
Od razu. Od razu morfujemy. I ciśniemy. Napierdalać w to gówno tu.
The trick I told you about before is called the decoy. It draws enemy fire to itself. Decoy ability is online. Now use it on the behemoth. Remember to deploy it as far as you can from the troops. When that behemoth lets loose its shockwave, you don't want to be close to it.
Mhm, wabiki, tak? Dobra.
Not bad. Now attack.
On tu rzuca tymi wa- będzie strzelał w te wabiki, a nasze wojska mogą przez ten coś przejść, tak? Bardzo ładne, bardzo sprytne, very, very. Dobra, i tu sobie możemy naprawić przez ten czas.
Here's the tech analysis on the decoy.
The decoy ability draws fire from towers within a certain range. It will continue until it discharges or is destroyed.
Tak jest, my to właśnie zrobiliśmy. Yy, ale ja bym chciał to naprawić, a czemu nie naprawiło? Tego drugiego. O właśnie. Bardzo dobrze, tam walczyć. Jeszcze jedna naprawa, szybko. Bardzo ładnie. I mamy kolejne wabiki. Very, very good. Nie zostawił nic menda. No ale dobra. Tu kolejna strefa naprawy. Dobrze. I kolejny wabik. I kolejny wabik i naprawa. I tu będzie strefa naprawy. A, one się za szybko ten. Czyli trzeba blisko nich kłaść. Dobra. Teraz będziemy wiedzieć. Trzeba blisko nich. Punkt kontrolny. Mhm, rozumiem. Czyli to, co było, to jest punkt kontrolny. O, nie, bo my robimy teraz kółko. Stop.
Aj. No fajnie. Robimy teraz kółko. Trzeba przejść tu, bo tu jest punkt zrzutu, tu zostaliśmy zrzuceni. Aj, i my kółko zrobiliśmy. Aj, niepotrzebnie. No dobra. Tutaj. Cholera. Nie, nie, nie. Tu. I ja bym tędy przeszedł. O właśnie. A bezpieczna strefa jest tu. Ja bym zjechał tu, na dół. Tak, i przeszedł tędy. Bardzo ładnie. I o to chodzi. Dobra. No niestety zrobiliśmy kółeczko. No ale trudno. Nie ma, nie ma. Nie zobaczysz mnie. A wabiki tylko będziemy używać na tym behemoty. O, tam idę wabika już rzucić. Wabik. Masz. Behemot. A tutaj naprawić szybko się, chodźcie. Yeah! Kochamy to. No to, daj mi, dobrze. I teraz to chcę. Pięknie.
God damn it, again. Enemy fire. Lynx, when I start a tutorial, I aim to complete it. Focus on your training.
Co się stało? A jakbym to tak postawił. Tak. Nie będziemy koło wabika wtedy przechodzili. O, czekajcie. Mogę sobie kupić kolejny. A ulepszymy go potem. Dobra. Pięknie. Pięknie. Wow. Zaraz nam padnie. Szybko. Wow. Tu jest głupi ten. Wabik. No, trzeba naprawić. A na tego trzeba wabik.
Bardzo ładnie. O to nam chodzi. W dużej mierze. Na razie nie mam jak naprawiać. O, dobra, zaraz naprawię. Kurde, nie padł. No trudno. Naprawa. No miała być naprawa.
The end of your training is coming up. Keep moving.
Wow.
Lynx, can you hear me? Lynx!
Ambush! Ambush! Enemy fire at nine o'clock!
Damn it! The simulator's got smashed for good!
Then what are you waiting for? Get him out of there!
Misja przerwana. Niestety, ale nas rozwalili. No trudno, nie wiem, czy to tak miało być, czy nie do końca nie. Ale chyba tak. Tak. To była ostatnia yy, z kampanii, z wersji beta yy, misja. I jeśli się podobało, komentujcie, lajkujcie, pamiętajcie, yy, łapki motywują mnie do dalszej pracy i zapraszam na następne moje serie. Na razie, do następnego, cześć!